Dzień dobry Państwu, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie, już za kilka chwil rozpoczniemy uroczystość odsłonięcia tablicy poświęconej pamięci niezłomnych księży katolickich ze Śląska Cieszyńskiego, ofiar zbrodni niemieckich, którzy swoje życie oddali za wiarę i ojczyznę w trakcie drugiej wojny światowej. Bardzo proszę, możecie Państwo jeszcze usiąść, oczekujemy na przybycie wikariusza generalnego diecezji bielsko-żywieckiej, księdza Marka Studenckiego. Po jego przybyciu wprowadzimy sztandar Wojska Polskiego i rozpoczniemy uroczystość.
Jan Kawulok, Komitet Organizacyjny, Inicjatywny uruchomienia tablicy, czy stworzenia tablicy księży ofiar drugiej wojny światowej w Cieszynie w kościele Marii Magdaleny. W dwa tysiące dziewiętnastym roku trzech cieszyniaków postanowiło uczcić pamięć księży ofiar drugiej wojny światowej. Zaczęliśmy od takiej lektury książeczki, broszury Zginęli za Boga i lud. I tak sukcesywnie kolejne publikacje, potem współpraca z Książnicą Cieszyńską, z Instytutem Pamięci Narodowej i ostatecznie ku zaskoczeniu wszystkich powstała bardzo obszerna lista, trzydzieści trzy nazwiska księży, którzy są na tej tablicy upamiętnieni. No, są to osoby, które zginęły już w trzydziestym dziewiątym roku i w czterdziestym piątym, czyli cały przestrzeń drugiej wojny światowej. Różne tytuły naukowe, różne, że tak powiem, staże kapłańskie, bardzo różne funkcje sprawowane w różnych parafiach naszej ziemi cieszyńskiej. W tej chwili mamy, pierwszy będzie wykład historyczny na temat roli księży w tym społeczeństwie naszym. Potem będzie krótka informacja na temat historii tablicy, krótka informacja na temat symboliki tablicy, piękna tablica autorstwa Urszuli Górnickiej-Hermy. I potem będzie msza koncelebrowana w intencji wszystkich ofiar upamiętnionych na tablicy.